Siema Q R. Yy, mi nie działa tak jakby yy, czat yy, na P S-ie, tylko mi działa yy, na, na telefonie mam. Więc i gram na klawiaturze tak w ogóle.
Halo? Halo?
No, halo.
Halo?
No.
Halo?
Słyszysz mnie?
Halo?
No, weź nie wkurzaj.
Dobra.
Czekaj, bo mam liwę, nie?
Daj. Oliwę, ja też miałem ligę przed chwilą. Hehe.
Ta i gram na klawiaturze, nie?
No ja też. <laughs> I dwa wina. Mam dwa już winy na klawiaturze. Ale jednym, jednym z fałatem, a drugie to już dawniej trochę z R H.
Kurde, spotkałem typa, który ogarnia.
O ja!
Umiesz się budować?
No umiem, umiem się. Dobrze, do, umiem dobrze edytować.
No edytować to ja też! Wiesz?
No wiem, to się easy edytuje.
W...
Oglądałem właśnie twój, twojego live, ale to nie... Live, ale zapisanego i oglądałem odcinek. O, Klaudii, czterominutowy live, spoko. Dawaj, wyjdź.
Yy, czekaj, bo mam dobrą gierę na klawiaturze, nie?
No.
Możesz, możesz sobie zobaczyć.
Można? Poczekaj, nie, oglądaj, dobra. Jezu.
Napis, bo ogólnie, no nie wiem, ten napis podoba.
<coughs> Mam Minecrafta.
Na czym?
Na P S-ie.
Mini prank, który dzisiaj zrobimy.
Ej, Kamil, napisz coś.
Dobra, teraz naprawdę dobrze. Teraz wygląda to dużo lepiej niż wyglądało. To N mi się tylko nie podoba.
Patrzysz na mnie? Ej, weź wyłącz to, bo to słychać.
O, dwa fragi, Klau... Nie, jestem pod wrażeniem.
No, i to jednego ogara zabiłem.
Mamy jeszcze na serwerze, kogo moglibyśmy strollować? Dobra, mamy kolejny zestaw mojego prankstera i
Ja bym miał sześć fragów, tylko Fallout mi zabrał ostatniego. <clears throat> Dostał z R P G, ja już z niego strzeliłem, ale on szybciej. Fallout. <clears throat> Fallout też gra na klawiaturze.
Kto? Pa, pa.
Fallout. Pokaż...
No to niezłe.
Pokaż dziewięćdziesiątki.
Nie, nie umiem. Ja nie mam myszki. Takiej, nie mam gamingowej.
A ja mam.
Ale ty za to nie ma, masz klawiaturę?
Czemu to nie? Czemu to się...
Ej.
No mam klawiaturę.
Ale gamingową?
No mam. Nie.
No właśnie.
Ale fajna jest.
A skąd nie masz?
Z tableta. Taką bezprzewodową.
Serio? Jak ci działa na P S A?
No. No normalnie. Dałem urządzenia, urządzenia Bluetooth.
U?
Aha, jakiś A coś tam ma już dziesiąty poziom.
To nieźle.
Zrobiłem to samo, co przy tobie, Mandzio, dzisiaj.
Ło?
Ale chłop ma aima.
A bo on mnie nie widzi.
<coughs>
Jak? No ja to ja go nie porobię.
Lajtowo. Ja jestem lepszy z bliska niż z daleka, a ty? A jak gracie w ten piątek? Grasz mecza w ten piątek?
Ja nie gram.
Szkolnego? Szkolnego nie grasz?
No nie.
Czemu?
Bo trener mnie nie wziął. A ty grasz?
Czuć. Nie, bo mam złamany palec, ale jadę kibicować.
E. Jak on nie dostaje?
Dobra, Klaudii, weź podjedź na blisko, będzie łatwiej. Na jakim klawiszu masz pompa? O, dostał! O, a... Poczuch.
O, bez kawa!
Ej, a na czym masz... Ej, ten typek to jest bambik!
O!
Rekordzik leci, nie? Mój to pięć z winem.
A, Swin.
Z winem, a te, rekord to normalnie pięć z winem. pięć to rekord i z winem też pięć.
A ja dobry jestem, ja jestem spocony.
Tak. A no, ten plecak serio masz spocony. <clears throat> Bardzo pasuje.
A to nie miał być do tego skina, nie? Ale mój aim na daleko, o!
Mój jest słaby.
No a widziałeś, jaki mój jest spocony?
No, bo... <clears throat>
Ej, widzisz? W P mi Kuba dwa tysiące siedem załatwia. Na czacie było.
I była tam gruba
A ja nie mam te... Ja nie mam, właśnie nie mam czatu.
po poprzednich trzech dniach i potem nagle przyszedł Yoshi. To już było na streamie, dlatego przepraszam was za jakość. Teraz daję wam urywki z... To za dwa dni link macie w opisie, warto brać udział.
<clears throat> Ja rozbawiłem się tym.
Na jakim klawiszu mam pompę?
Mhm.
Na dwójce. Ale w większości zmieniam.
A ja na...
Na scrollu zmieniam.
Czyli?
Nie wiesz, co to scroll?
Nie. <laughs> Na tym takim kółku?
Serio? No?
A, a, dobra.
A ty też?
Ja właśnie nie, ja właśnie nie zmieniam. Ja zmieniam tylko na scrollu P M A i Skara, a tak to mam, że na scrolla naciskam. To jest pompa. Chłopie, daj sobie, że na scrolla naciskasz, wiesz jak potem będziesz miał dobrego? Patrz, jakiegoś typa masz, jesteś ten i daj scroll, nie wiem, dobry jest, mówię ci.
Właśnie, że ja, ja się szybko zmienię? Pa, bo tak mam...
Czekaj. I Q R napi coś. O, Zibiego oglądasz.
Nie, Zbyszek, Zbyszek Fryna.
No to to jest Zibi.
Co to jest?
Ej, weź to przycisz. O ja. Weź to przycisz.
A to on jest z Rybnika, czy co?
O, no to jakby, nie?
Mozbytom. Białka wrona.
Psy to kręcą stronę. Mm-hmm.
Białka. Kevin Durant czy Stephen Curry? Kto wygra? Kto wygra? Kevin Durant czy Stephen Curry?
Mm. To zależy, bo jak Kerry rzuci trójkę.
<clears throat> Białka wrona.
A ja tego nie rozumiem, nie? Q R prosi o tego, o live'a, żebym zrobił, a potem go nie ogląda.
Aha, a zrobiłeś go?
No, cały czas jest. Ej, dojdę? Pa ile mam maców?
No, o! Lepiej iść ze stref. O, ale ty jesteś spocony. I dobra, wyjdź, bo mi się nie chce czekać.
Oj, dobra, P, ja podjeżdżam go.
Tam typ, a jest tam typ.
Tylko nie wiem gdzie.
Nie wiesz. Pa. On, on chyba nie ogarnia.
No jak nie?
No ścianę to ja też umiem zbudować. I wykręcę dziewięćdziesiątki. Ja, ja, on mnie płynął wodą na lewo.
No, bo ty masz... Na lewo?
No tam płynął wodą, mi się tak wydaje. No, płynął wodą, mi się tak wydaje.
Nie, on tam jest, bo widziałem.
To ja ci nic nie mówię, ale... Strefa. No, trochę daleko.
E, tam ona jest wolna.
No.
On tam jest.
No, no jest, jest. No dawaj podjazd. Porobisz mi Klaudii gdzieś kosksy.
To no.
Ej, zaproszę ten. Tą, tą Nikolę, okej? Ona jest taka, taka se, taka se Fortnite'a.
Jaka Nikola?
No ta od twojego kolegi z dawnego z klasy. Tego Maxa.
To jest twoja klasa?
No, ona jest słaba, ale gra w Fortnite'a.
Ta, dobra, nie, nie.
To zapraszać ją?
Hmm.
Dobra.
O! A!
Zaprosiłem ją.
No nie!
No to ją wywalisz.
To jest grill uważona, ona już gotowa.
Jezu, kto jeszcze gra w C S-a? Dużo osób.
<laughs>
Patosepku. No ona się tak nazywa, Patosepku.
Kto?
No ona, to, to jest, wiesz kto to jest, nie?
A fu... Jak?
Patosepku, wiesz. Dawaj kreatywa.
Nie.
Na chwilę.
Nie.
Nie, no już nie chcę nie grać.
Momencik, zadaję jakiś mięciutko. Hmm.
O, mam mikro!
<laughs>
Gra, wiesz?
Co?
No grasz sobie.
No Jezu, znowu mam jakieś powalone coś, że mi...
Daj mi liderka. Co? O co? Zgasiłam. Czekaj.
Daj ready. Halo?
Wywaliło się?
Halo?
No halo.
No, daj ready.
No daj na chwilę kreatywa.
No nie!
Na chwilę.
No nie! Jezu, to jak nie, nie chcesz grać, to wyjdź.
Jezu, no nie. Na chwilę dawaj kreatywa.
Jak nie chcesz grać, to wyjdź.
Ja chcę się tylko rozgrzać.
Z twoim skillem.
A. O, mój skill jest po prostu... A!
A. Do, to jak jest taki A, to, to chodź gramy.
Nie!
O, o chodź!
No daj na chwilę, no na chwilę daj tylko!
No Kuba, Jezu, jak nie chcesz grać, to wyjdź.
Nie, nie dlaczego tyle czekałem? Tyle czekałem!
No. A ja gadałem, że nie będę grał.
Nie, nie, nie chcę... Ja pierdzielę, no.
No grasz czy nie?
Dobra, ja pierdzielę, no ale no, po tej grze kreatywa na chwilę.
Nie.
O Jezu!
No Jezu, gadałem, typie!
No co typie, no, typie, ta, typie, typie.
Gada...
Pie, pie, typie. Ale masz spoconego skina z tym plecakiem.
No lepszego od twojego.
Ta.
Dobra, wybądź cicho, bo mam bardziej spoco- spoconego skina. Niż, niż wszystkie twoje, nie wcale.
Nie. No ja, ja mam z żniwiarze, masz żniwiarz z najbardziej spoconym kilofem prawie.
Nikt nim nie gra.
No, bo jest rzadki.
Nie.
Jest? Co? Tak. Ale się poza... Pyk. Ale się potę, chłopie, ale się potę.
To jest rzadki niby.
Nic. Bambiku, bambiku, chłopie, bambolku. Ty do mnie, bambiku, a ja do ciebie Pogba. Co mi rozda? Jesteś Co? Tu lecimy, chłopie. Lecimy, chłopie. Okej, to ostatnia i wyłączam. No. Czemu? Aha, okej.
To niezły kreatyw. A chciałem zagrać.
Okay. No. A nie kończę, haha.
Dziękuję.
Oj, oj, tak jep, jep.
Chciałem zagrać, ale mi się już nie chce.
No, no.
<laughs> Ale kończysz po tej?
Nie wiem.
I tak nie będę grał kreatywa. Na który lecisz?
Nie wiem, to nie była, to była snajperka po prostu.
Dobra, emeczka. On typa, ale on ma P M A, więc ja, ja przegrywam. Dobra, ja uciekam od niego.
Ja? Ej, ja umiem grać lepiej P M-em niż pompą.
No, robiłem. Nie?
Luis Maria! Nic nie powiedziałem.
No nie. Klaudii, chodź, pokaż jak edytujesz. Klaudii, pokaż jak edytujesz.
Czekaj, bo mam typa.
No mówię, do ciebie idę już. To mów, że masz typa, tak jak ty mi kiedyś gadałeś.
No teraz...
No nie. Ja też mam typa.
To właśnie on. Zero.
No wiem, ja go tak obiłem, ale... Leży, leży.
Obiłem ci go.
Ja go też mocno obiłem.
Ja ci go obiłem za pięćdziesiąt i dwadzieścia cztery. O!
Ja się jeszcze jest.
Typ ma zero też tu. Ten, ten ma zero, on nie ma kewa i ma pięć H P. On ma pięć H P.
A on się uleczył.
Już nie ma.
Dostał takiego lołowa. Dobra, trap! Chłop mi trapa walnął, ale dobrze, że mnie nie obił, ale tylko zabiłem. Ja biorę bandaża mi. Tak, no, za mną gościu. Leży, le leżą. Dostaję z pleców. Zero.
On ma zero! No je, ale mi zabrałeś.
Leży, leży.
Po prostu mi myszka nie działa. Jezu, i teraz nie mam fraga, bo mi myszka nie działa.
Ja mam cztery.
No właśnie, a mi...
Dobra, rekordzik robimy, idziemy po sześć.
Ale mi my...
Daj mi ten bazę robicie. No, sześć na klawiaturze, tak.
Jak mi... Ale z czego masz myszkę?
E, z manty. No nie, jaka...
Aha, to masz taką, to masz taką słabą.
Dobra jest.
No tą, co ja miałem.
Patrz, pokaż jak jest, chodź.
Patrz, jak mi... A jak... Bo mi możliwe, że myszkę...
Patrz. Czekaj. A. Czekaj, no.
Na kompie? Tak, gra na kompie.
No, nie na kompie.
Nie gra na laptopie.
On gra, on gra na P S-ie, ale na kompie. Daj mi.
Szybszy, mam lepszy ping. Oje, oje.
Jaki masz ping?
Nie wiem. Znaczy ja wiem, nie pisze mi. Wow, typ!
I tak, idę, idę już. Ja tylko się uleczę.
Tam jest, wiesz gdzie? Z metalu.
A, chciałabyś dziewczynko.
Ej, bo ja się budować nie umiem.
Dobra, no leży, leży. To mówi, że jest no. Nie, nie, to było słabe, ale dobra.
No bo ty masz myszkę.
Ej, dobra!
Ma.
Igor dołączył.
Kto dołączył?
Wiczek, wysłałem ci zdjęcie, jak teraz zrobię wina.
Pieprzaj! I tak jesteś.
Czemu?
Nie!
Pomasz!
Daj mi rekord!
Czemu?
No kurde, Klaudii! Dobra. To nic się stało.
O! Jest! Honorowy frag, ale dostał lasera.
A ja mam pięć.
Czemu mam wyjść, Klaudiusz?
Ja i ja.
No ej, no. Jakieś lagi mam bez. Chodź, uleczę cię, chodź!
Ej. No lec! Typ wbije, typ tu jest. No ja...
Leżysz. Rekord fragów, spoko. Rekordzik już.
No Jezu, jak ty wszystko robisz tak na... Na farcie.
Na farcie.
Dobra, cicho bądź.
Jak to są same boty, chłopie. Dobra, może nie boty, ale...
No bo ja nie mam myszki! A ja sobie będę kupywał z... No to, to... Z tej dobrej firmy, no.
Po co ci wszystko dobre?
Klaudiusz!
Co?
Na telefonie można grać.
Bo wolę mieć coś na przyszłość niż...
Wow.
Niż mieć...
Klaudiusz!
Co?
Czemu chcesz, żebym wyszedł?
A bo ja zapomniałem, że to ty. Jakiś random wbił, to gadam. Zrozumiałem, Igor chyba Kaczorowski.
Ej, za trzy dni...
A, no to.
No.
Trzy dni będzie na żywo ten live. Będzie live.
Star Warsy. A! Pomóż!
Idę.
Bo ja budować nie umiem.
Idę już.
On ma loa, ten. A fajny jesteś. Nie umiesz grać. Zabij go!
No, tylko gościu on miał kewa. Ja bym, jakbym miał kewa ja, to bym go porobił.
Czemu on ma tyle H P, jak ty mu zbiłeś całego kewa?
No wow.
No ale czemu on ma sto pięćdziesiąt, jak ty mu waliłeś za siedemdziesiąt jeden?
Ja,
No nie?
ale on... Ale gościu, ja tej lagunie, ona miała trzydzieści dziewięć laguna.
Aha, to nie ta, bo ta, bo ta druga mnie zabiła.
Ja, ja bym ją porobił. Jakbym miał więcej H P, to bym ją... Jakby był...